Wielkimi krokami zbliża się koniec roku, a to oznacza, że w tczewskim ratuszu kończą się prace nad konstruowaniem budżetu miasta na dwa tysiące piętnasty rok. Dlatego wyszliśmy z kamerą na ulicę Tczewa, by zapytać mieszkańców, jakie pozycje powinny znaleźć się w miejskim przyszłorocznym budżecie. Co powinno się w przyszłym roku w miejskim budżecie znaleźć? Jakie pozycje? O czym nie, może, nie mogą urzędnicy zapomnieć? No bo pracują teraz nad budżetem.
W Tczewie?
Mhm.
Nie zapomnieć o przede wszystkim opiekę społeczną, o ludzi bez pracy, o ludzi schorowanych, żeby, <clears throat> żeby otrzymywali jakieś zasiłki, żeby mieli z czego żyć. To jest chyba najważniejsze.
Co Pani zdaniem powinno znaleźć się w tym budżecie? Co trzeba wykonać z miejskich pieniędzy?
Co trzeba dokończyć tu? Trzeba, tak, dokończyć.
To na to są pieniądze, to będzie.
A co jeszcze trzeba?
Co by się Pani marzyło?
No jakieś, ja nie wiem, porządki porobić wszędzie. Zmusić ludzi, żeby śmieci wkładali do pojemników, a nie wyrzucali tam, tam wyrzucają.
Oj, na pewno takie skwerki jak w tym, w tym roku, tak jak teraz było, tak?
Podoba się ten?
Tak, bardzo mi się podoba, że jest dla ludzi coś. Wszystko dla ludzi, nie tylko tam jakieś handle albo coś dla ludzi, żeby było, tak?
Więcej zieleni.
Dziękuję bardzo. Więcej zieleni. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Co powinno się w budżecie na przyszły rok znaleźć?
No jeszcze zagospodarowanie tego, tego obiektu, nie?
Ale to na to będą pieniądze, to ratusz mówi, że będą.
No i więcej, żeby straż miejska. Tam.
Czyli częstsze patrole.
Tak, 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 tak.
A co, psują tutaj coś?
Nie, to dewastują, nie, ale wie pani, trzeba uwagę zwracać, bo tu pod zieleni chodzą, nie, i tak, że żeby więcej uwagi zwrócili na to, żeby dbać o zieleń.
No poza tym, żeby stworzyć miejsca pracy dla młodych ludzi, bo jest straszne bezrobocie. Także to jest też na pierwszym miejscu.
Czego paniom brakuje?
Ty tu mieszkasz.
Dużo rzeczy brakuje.
<laughs> No przede wszystkim, żeby te chodniki były zrobione, bo to jest wszystko się wlecze jak flaki z olejem, a, a i tak dziury są, i tak dziury są. No i żeby szybciej to wszystko szło.
Więcej pieniędzy na infrastrukturę.
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. No i je, ja myślę, że jeszcze więcej trzeba by było tych placy zabaw, nie? Bo to są tylko gdzieniegdzie.
A to gdzie? Po powiedzmy, może nas oglądają, to będą, będzie im łatwiej.
No ja myślę, że, ja myślę, że wszędzie. Wszędzie przy, przy, przy blokach, bo tak jest, to wtedy z innych bloków do drugich przychodzą i wtedy nie ma, nie mają swojego miejsca dzieci się bawić gdzie, nie?
Czyli zieleń, zieleń, jeszcze raz zieleń.
Zieleń, dużo zieleni, dużo zieleni musi być. Za dużo mamy blokowisk.
No nie wiem, na, może na jakieś obiekty rekreacyjne dla młodzieży.
Gdzie? Gdzie?
Może nas obejrzą.
Tego nie mogę określić. Może gdzieś y, tutaj y, w niedaleko, gdzie są jakieś miejsca na takie rzeczy, żeby tak y, gdzieś usprawnić to, żeby nie były takie puste miejsca, tylko tak jak tutaj na przykład y, bardzo fajnie zrobili z tą fontanną i placem zabaw.
Mhm.
Myślę, że to by było fajne, gdyby więcej takich rzeczy znajdowało się.
No, fajnie, chodniki, żeby te, te no, dla samochodów jeździć, to, żeby jakoś to, a nie tak jak do tej pory.
Ja, ja jestem zadowolona ogólnie.
Ona się...
<laughs> Jak na razie.
Najkrzywsze te, najbardziej krzywe te chodniki. Gdzie się pan potykał, jak szedł ostatnio?
Ja wszędzie, gdzie tylko idzie się, tu nawet.
Ale tu nie jest krzywo, to jest dobrze.
Nie, też tak jakoś tam dalej tak było, da.
Niech młodzi budują Tczew. Ja co to już tam?
Ale starsi też powinni mieć prawo głosu, mamy demokrację.
No mają, ale lepiej niech młodzi zbudują sobie po swojemu, niech się cieszą.
Mnie długo w Tczewie nie było, jestem mieszkańcem Tczewa, ponad dziesięć lat. Jak i różnicę bardzo dużą widziałem, jak przyjechałem, bo widziałem Tczew dziesięć lat temu, widziałem Tczew po dziesięciu latach. I szczerze mówiąc, nie do poznania, y, okolice Starego Miasta bardzo mi się podobają. Co by tu, co by tu jeszcze, wie pani?
Może jakąś ulicę wyremontować, jakiś skwer.
Tak, proponuję Gdańską.
Gdańska.
Od galerii w górę do Urzędu Skarbowego.
No to mamy dobrą informację, bo przygotowywana już jest dokumentacja. To może jeszcze coś innego.
Moim zdaniem, o teraz mi się przypomniało, dokończenie bulwaru mo- Dwa Mosty. To by było, jakby to zrobili, no to super.
No, dr- ulica Jedności Narodu, gdzie autobusy jeżdżą, ósemka jest w tragicznym stanie.
Może jakaś... To samo, też dokumentacja w toku.
Widzi, widzi, widzi.
<laughs> Widzi pani, jak słuchają?
Spełniają się marzenia, tak?
<laughs> W myślach przeczytali. No.
Tam wyrzucają, przechodzą i wyrzucają śmieci ciągle.
Czy jakaś taka kampania, tak, społeczna, żeby uwrażliwić ludzi, żeby te śmieci...
No wszędzie, wszędzie tak niby dość dobrze to robią, tam wyrzucają, tylko tam przy tym tak widać, nie?
Mhm.
Ja z okna widzę, bo to tam nie jest ten mój pojemnik, nie moje pojemniki, ale sprzątaczki narzekają, bo pełno worków leży i to się potem przyjdzie wiatr, to się rozwala wszystko.
Nie mam pojęcia zielonego.
Jako mieszkaniec pan dużo jeździ po mieście, to pan więcej wie.
Coś w budżecie. Drogi robią, no wszystko robią, więc myślę, że no to jest wystarczające. No może coś, jakiś szpital, coś jeszcze powinien być ujęty, przedszkola, no nie wiem, coś tam jakieś. No place robią, fontanna jest.
Czyli trudno coś wymyślić, tak?
Coś wymyślić, bo już wszystko jest, przepraszam. Tak?
Ty, tymi chodnikami to naprawdę. O tam taki jeden zapadnięte te na tu, nie wiem. Nie wiem, co to, jak to będzie tu. Licho. To, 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 to chyba wojna będzie, tak mówią.
No dobra.
I tu chyba ja bym proponował, żeby tu na święta Wielk- Bożego Narodzenia jakąś choinkę udekorować, żeby to było No, kolendy.
I kolendy włączyć. Będzie takie ładne centrum.
No, no, bo miasto żyje przez tą fontannę, jak jest oświetlone.
Dobra.
No, dziękuję.
Dziękujemy.
No ale myślę, że można i tak jeszcze cokolwiek wymyślić, tylko trzeba pomyśleć.
A dla taksówkarzy może coś?
No, dla nas, dla nas, dla nas klienci, żeby się tak...
Bogatszych klientów, z większymi portfelami.
Dokładnie. Tak, jak klient będzie miał więcej pieniążków, to i my zarobimy. Dziękuję.
Tego sobie i panu życzymy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Coś dla pana. Bo, bo, bo...
No dla mnie to już jak osiemdziesiątkę mam, to już tylko spokój i, i nic więcej nie mieć.
Ale bo jak się ma osiemdziesiąt lat i się tak dobrze wygląda, też można mieć jeszcze marzenia.
No, mam marzenia, żeby jeszcze prawnuczkę wychować, żeby jeszcze długo pożyć. <laughs>
No to życzymy tego w takim razie.
No.
Wszystkiego dobrego, mnóstwo zdrowia.
No dziękuję nawzajem.